Co to jest gastropatia żółciowa i jakie są jej przyczyny? Gastropatia żółciowa to niezapalne uszkodzenie błony śluzowej żołądka spowodowane długim oddziaływaniem żółci na żołądek. Do rozwoju gastropatii żółciowej dochodzi, gdy w żołądku znajduje się żółć, która dostaje się tam z dwunastnicy. W warunkach prawidłowych żółć jest wydzielana przez drogi żółciowe do dwunastnicy, pierwszego odcinka jelita cienkiego, gdzie bierze udział w trawieniu tłuszczów. Żółć może się przedostać do żołądka, jeśli dojdzie do zaburzeń motoryki przewodu pokarmowego, które powodują przemieszczanie się treści pokarmowej w nieprawidłowym kierunku, cofanie się. Do takich sytuacji dochodzi m.in. w przypadku refluksu dwunastniczo-żołądkowego po usunięciu pęcherzyka żółciowego lub po niektórych operacjach żołądka. Żółć przedostająca się do żołądka powoduje uszkodzenie jego błony śluzowej. Jak często występuje gastropatia żółciowa? Gastropatia żółciowa należy do grupy tzw. chemicznych zapaleń żołądka, stanowiących do 10% wszystkich zapaleń tego narządu. Jak się objawia gastropatia żółciowa? Gastropatia żółciowa może przebiegać bezobjawowo lub z minimalnymi objawami i zostaje rozpoznana podczas badań endoskopowych wykonywanych z innych przyczyn. Objawy wywołane przez żółć zalegającą w żołądku są niespecyficzne i obejmują tzw. objawy dyspeptyczne, czyli dyskomfort i lub ból w nadbrzuszu, nudności, czasem wymioty. Co robić w przypadku wystąpienia objawów gastropatii żółciowej? Objawy w przebiegu gastropatii żółciowej są niespecyficzne i mogą występować także w innych chorobach. W razie wystąpienia objawów dyspeptycznych, takich jak dyskomfort i lub ból w nadbrzuszu, nudności, wymioty, a zwłaszcza w razie utrzymywania się ich przez dłuższy czas, tygodnie, należy zgłosić się do lekarza. Pozycja. W jaki sposób lekarz ustala rozpoznanie gastropatii żółciowej? Gastropatia żółciowa może przebiegać bezobjawowo i jest wówczas przypadkowym znaleziskiem w trakcie badania endoskopowego wykonywanego z innych przyczyn. Częściej jednak występują niespecyficzne objawy, czyli nudności, dyskomfort, bóle w nadbrzuszu itd. W przypadku uporczywych lub nawracających objawów tego typu wykonuje się badanie endoskopowe.
Rozpoznanie gastropatii żółciowej ustala się na podstawie stwierdzenia typowych zmian w obrazie endoskopowym, zaczerwienienia śluzówki i wytapetowania kryształkami żółci. W czystej postaci gastropatii żółciowej, to znaczy, gdy nie ma innych przyczyn uszkodzenia błony śluzowej żołądka, w badaniu mikroskopowym nie stwierdza się nacieków komórkowych. U pacjentów z rozpoznaniem gastropatii żółciowej, u których objawy dyspeptyczne utrzymują się pomimo leczenia, konieczne może być poszukiwanie innych przyczyn. Rozszerzenia diagnostyki wymagają tzw. objawy alarmujące, objawy wybudzające ze snu, niezamierzona utrata masy ciała, wymioty, niedokrwistość, krwawienie z przewodu pokarmowego. Jakie są metody leczenia gastropatii żółciowej? Postępowanie w gastropatii żółciowej obejmuje leczenie przyczynowe i objawowe. W leczeniu przyczynowym, mającym na celu usunięcie przyczyny choroby, okresowo stosuje się leki wpływające na przemieszczanie się treści pokarmowej w przewodzie pokarmowym, TZW, leki prokinetyczne. W niektórych sytuacjach, w razie gastropatii żółciowej w wyniku wcześniejszego leczenia chirurgicznego żołądka, konieczne może być wykonanie kolejnego zabiegu operacyjnego. Ma to na celu zmianę stosunków anatomicznych i uniknięcie zarzucania treści dwunastniczej do żołądka. W leczeniu objawowym, mającym na celu złagodzenie lub całkowite usunięcie objawów choroby, stosuje się leki wiążące kwasy żółciowe, dostępne bez recepty leki zawierające kwas alginowy. Pomocniczo można stosować dietę lekkostrawną z wykluczeniem ostrych przypraw. Ważne jest regularne spożywanie posiłków, które powinny mieć małą objętość. Posiłki należy spożywać w spokoju, bez pośpiechu i stresu. Zobacz również, dieta w chorobie wrzodowej. Czy możliwe jest całkowite wyleczenie gastropatii żółciowej? W dostępnej literaturze brakuje dokładnych danych na temat skuteczności leczenia czy całkowitego wyleczenia. Co trzeba robić po zakończeniu leczenia gastropatii żółciowej? Nie ma ustalonych zasad dotyczących opieki po wyleczeniu z gastropatii żółciowej. O konieczności kontrolnych badań, w tym gastroskopii, decyduje lekarz na podstawie ewentualnego nawrotu objawów.